Pobierz aplikację T V P Sport i oglądaj wszystkie transmisje w najlepszej jakości. Linki do sklepów znajdziesz w opisie.
Bom dia ze słonecznej Portugalii, gdzie rozpoczęło się ostatnie tegoroczne zgrupowanie reprezentacji Polski przed meczami Ligi Narodów przeciwko Portugalii i Szkocji. Najważniejszą informacją jest fakt, że w tym zgrupowaniu nie będzie brał udziału kapitan naszej reprezentacji Robert Lewandowski. To efekt urazu, którego Lewandowski doznał w ligowym meczu Barcelony z Realem Sociedad. Pauza. Rozbrat z piłką będzie trwał około dziesięć dni i wobec tego sztab medyczny reprezentacji Polski zdecydował po konsultacji z klubem, że żeby nie powoływać Roberta i nie ściągać go tutaj do Portugalii. Jest to niecodzienne zgrupowanie, choćby ze względu na miejsce, w którym się ono odbywa, bo odbywa się na obczyźnie. Są trzy powody takiego stanu rzeczy. Po pierwsze, reprezentacja Polski wciąż nie ma swojego domu w naszym kraju, nie ma takiej bazy, w której mogłaby się przygotowywać do kolejnych spotkań i często korzysta z gościnności czy Stadionu Narodowego, czy ośrodka treningowego Legii Warszawa. Natomiast tu warunki do treningu są znacznie lepsze, choćby ze względu na klimat panujący na Półwyspie Iberyjskim. Jest tu w ciągu dnia około dwadzieścia stopni, więc znacznie łatwiej przygotować się i w znacznie fajniejszych warunkach atmosferycznych można przygotować się do kolejnych spotkań. Jest też powód numer trzy, a więc logistyka. Wszyscy nasi reprezentanci mieli za zadanie zebrać się już tutaj w Porto, więc odpadnie ten jeden dzień przeznaczony na przelot z Warszawy do miejsca, w którym zostanie rozegrane piątkowe spotkanie z reprezentacją Cristiano Ronaldo prowadzoną przez Roberta, Roberto Martineza. dwudziestu dziewięciu piłkarzy Michał Probierz powołał na to zgrupowanie. Oczywiście ten skład się uszczuplił ze względu na nieobecność naszego kapitana, za którego nie będzie dowołany żaden inny zawodnik, a także się nieco zmienił, bo do kadry w miejsce kontuzjowanego Kacpra Kozłowskiego został powołany Michael Ameyaw. Wśród tej dwudziestki ósemki są debiutanci Antoni Kozubal i Michał Gurgul, to są zawodnicy Lecha Poznań, dwudziestolatek i osiemnastolatek. Po raz pierwszy znaleźli się w kadrze prowadzonej przez trenera Michała Probierza i w ogóle po raz pierwszy otrzymali powołanie do seniorskiej reprezentacji Polski. Jeśli chodzi o Kozubala, jest to nazwisko gorące w świecie medialnym już od dłuższego czasu. Dopominali się dziennikarze o powołanie właśnie dlatego świetnie spisującego się pomocnika Lecha Poznań, który strzelił ostatnio przecież swojego pierwszego gola dla poznaniaków w ligowym klasyku przeciwko Legii Warszawa, a także bardzo dobrze spisywał się w reprezentacji Polski do lat dwudziestu jeden. Michał Gurgul to pierwszy zawodnik z rocznika dwa tysiące szóstego, który otrzymał powołanie do seniorskiej reprezentacji Polski. Występował na tych niezwykle udanych Mistrzostwach Europy do lat siedemnastu z zeszłego roku na Węgrzech, kiedy nasza reprezentacja prowadzona przez Marcina Włodarskiego dotarła aż do półfinałów, co dało awans na Mistrzostwa Świata w Indonezji, gdzie również Michał Gurgul występował. Teraz jest jednym z podstawowych zawodników Lecha i w oczach trenera Michała Probierza Zasłużył na tę szansę, natomiast jeśli chodzi o szansę na występ, to jednak dużo większe będzie miał prawdopodobnie Antoni Kozubal. dwunastu zawodników dotychczas miało okazję zadebiutować w kadrze prowadzonej przez trenera Michała Probierza. Dwóch kolejnych z Lecha Poznań będzie miało taką okazję. Będzie miał taką okazję także Dominik Marczuk, co prawda już do reprezentacji powoływany, natomiast jeszcze były piłkarz Jagiellonii Białystok nie doczekał się tego jeden A przy swoim nazwisku. Dzisiejsze zajęcia odbyły się na Estadio São Miguel, to jest obiekt czwartoligowego portugalskiego Gondomar Sport Clube. Odbyły się z udziałem tylko pięciu zawodników. Wzięli udział w zajęciach Jakub Moder, Jakub Kamiński, Dominik Marczuk właśnie, do tego Karol Świderski, a także Kacper Urbański. Reszta oddała się takiemu treningowi regeneracyjnemu w hotelu, w którym mieszka reprezentacja Polski. I jeszcze jedna informacja, to będzie, będą jedne, pierwsze i ostatnie zajęcia tu właśnie na tym obiekcie, bo warunki nie są zachwycające, dlatego nasza kadra rozgląda się za innym miejscem do przygotowywania się do spotkań Ligi Narodów i od jutra prawdopodobnie przyniesie się na obiekt Boavisty Porto. Jutro kolejny trening, kolejne zajęcia, a w piątek mecz z Portugalią, który oczywiście na antenach Telewizji Polskiej.